Siema, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Ziggurat. W kolejnym, czyli drugim odcinku z, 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 Ziggurata. Okej, tu ostatnio znaleźliśmy bombę taką do rzucania śmieszną zamiast naszego Magma Guna. Będziemy jej używać w tym odcinku. Zobaczymy, jak mocno działa. No i widzę, że po wyłączeniu, włączeniu gry jakby ta broń zniknęła, więc... Więc tak, więc nawet jakbym chciał, to na Magma Guna się teraz przełączyć nie mogę. Coś tu jest jeszcze ładnego? Oprócz y, pięknych y, poziomów zaprojektowanych fantastycznie, chyba nic. O kuźwa, co to jest? Dobra, jakiś pokój. Aha, to jest tylko takie przejście zrobione, okej. Chyba nic tu nie ma ciekawego. Nic ciekawego do podniesienia. Porozwalam te książki, jakby coś miało z nich powypadać przez przypadek, ale najwidoczniej chyba nic nie ma. Tutaj też nie, dobra. I podgłośnić muszę. I co? I tutaj, tu, tu co tu będzie? Minionki. A to jakiś niedobry prąd powietrza jest na tym. Czy coś, coś zadaje, czy nie? O kuźwa. O kuźwa, co to za oko w czoko? Co to za oko w czoko? Co to jest? Co to ma być? Dobra, padło. Nie ma dużo zdrowia aż tak. Aż tyle. Kurde, nie wiem. Nie wiem, czy te bronie jakoś mają efektywność na, na, na danych przeciwników. Na przykład jeden jest bardziej podatny, podatny na to, a drugi podatny na to. Nie mam pojęcia, czy tak jest. Możliwe, a jeżeli tak, to warto byłoby się tego nauczyć. O, spróbujmy granata użyć naszego. O, fuck you. A teraz zacząłem derpić teraz. Tu masz! Odłamkowy ładuj, poleciał! Rozwalił sobie trzy, wszystkie trzy marchewy, więc ładnie. Chyba, chyba tylko jedną obiłem, więc, więc damage chyba też całkiem w porządku będzie. Z tej broni, a tu dupczą mnie te marchewy jeszcze więcej, dobra. Yy, zacznijmy zabijać te latające ryby. Bo one zaraz mi tu podlecą i będzie nieładnie. Już mi podlatują praktycznie. Dobra, klep, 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 klep. O, wyleciało coś pięknego, czyli regeneracja zdrowia. Dobra, za niedługo będę mieć też amulet, nie? Już, już jest do połowy naładowany. Okej, pięknie, wszystko poniszczone. Tutaj mana do lodowego. Zdrowie odzyskane. I coś tu może będzie na schodach, co? Za schodami? Nope, nic tu nie widzę. Nie no, gdzieś takie sekrety muszą być pokrywane. To gra byłaby zbyt prosta, jakby nie miała sekretów. Ale mam upgrade'a. Ale mam upgrade'a, więc mogę... E, Warlock Mana gens give you more magic energy, albo recover small of mana at the beginning of... Mm, która mana? Ale to chyba jest fajniejsze. Takie... Takie ten, takie... W razie jakbym nie miał... O, more drops. Fajnie, ma jakiś modyfikator tu się zrobił. W razie jakbym nie miał many, nie ma nigdzie kryształów, to sobie, kurde, odnowię manę przez wejście do pokoju. Ładnie.
Dobra. Ci są chyba trochę mocniejsi. Ci, ci, ci w tych, tych. Ci w tych... O, kuźwa. Fireballami napierdzielają. Co, na dwie strony? A na dwie strony mnie biorą, bo tam też jest. Ej, to może ten jest podatny na lód bardziej, co? Ej, zamroziłem go, what? Dobra. Yy, zamróźcie się. Ten też się zamróź. Dobra. Czyli prawym w sumie jak z prawym strzelam, to ich zamrażam. A jak strzelam lewym, to strzelam normalnym strzałem, okej. To tego sobie zamrozimy, tego sobie zabijemy. I tego dobijemy różdżką. Pyk, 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 pyk. Ja tych spróbuję gram granatem rozpierniczyć. Faja! Psz, faja jeszcze raz. Ej, traf się. Traf się granat! Dobra. Pięknie. Gdzieś tu było zdrowie. Chyba że już je podniosłem. Dobra, ekspert podnoszony. Yy, tu nie ma nic, tu też nic nie widzę i chyba te zdrowie podniosłem, ale mogę sobie użyć medalionu, żeby mieć troszeczkę tego zdrowia więcej. Okej. Tu nic też nie ma dropniętego. Tam byłem, stamtąd przyszedłem w sumie. Mm. Aha, dobra, to jest ślepa, ślepa uliczka. Jeszcze nic ciekawego nie znalazłem, ale okej. Da się nadrobić. Da się kuźwa nadrobić. Co jest tu? A, to jest zalane, coś tu przecieka, a tu jest jakiś zwój na górze. Mhm, jakiś magiczny, magiczny zwój magicznej magii. Czym ty jesteś, kuźwa? Carrot rain through millennia, through millennia, millennia, many apprentices what have witnessed with the, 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 the vegetable rain. However, their smiles have been quickly erased from their pale faces when they discover that they adorably carrots actually. No fajnie, to mówię, że jakiś spell na marchewki był. A te marchewki okazały się tymi być niedobrymi, goniącymi marchewami. Czyli, czyli to opowiada taką historię, tak? Kurde, mogłoby coś mi, mi coś dać. Ja nie jestem zachłanny, ani trochę, ale mogłoby ten zwój mi dać coś ładnego. Bo ta gra nie opiera się na historii, ta gra opiera się na gameplayu. To nie jest ta, to nie jest taka gra, w której trzeba się wczuwać w historię, żeby cokolwiek z niej wyciągnąć. Są różne rodzaje gier, a ta akurat do nich nie należy. O! Mogę przejść bokiem? Mogę przejść bokiem. Przeskoczyć też bym mógł, ale bokiem chyba wydaje się być bezpieczne. Mana drain? Co mana drain? Że oni mi wysysają manę, czy ja im wysysam manę? Oni, oni chyba nie mają many, więc chyba oni mi wysysają manę. Więc chyba na pewno mi wysysają manę. Więc niedobrze generalnie, ale może szybko da się ich rozwalić. Nie będzie ich dużo. Jest to mały pokój też, więc jest ich odpowiednio mniej. Dobra, to było całkiem przyjemne. Okej, tu jestem full, full, full. Popodnoś to. Tu nie mam, nie mam co podnosić tego. No okej, no okej. Co będzie tu? Okej, tutaj będzie...
To mogę chyba tutaj poświęcić, bo zielonej many na razie nie mam na co użyć. Chociaż w sumie jak znajdę broń. Hmm. Dobra, tu się pomódlmy. Increase attack rate, czyli będę szybciej strzelać? Fire rate mi się zwiększył, tak? No chyba troszeczkę jest większy. I tu bym chciał poświęcić manę. Eee, o kuźwa. Czyli mam kostur na zieloną manę. Mam magmagana z powrotem, a tu nie. Chciałem, wolę mieć granata. I mam zwykłą różdżkę. Ej, shit. Szkoda, że mi to tak, aż tak pozamieniało. Mogłem mieć coś tego granata i zamienić tą różdżkę na coś lepszego. Ale mam przynajmniej kostur. Chociaż w sumie... No nie wiem, to lodowe spele były całkiem spoko. No ale teraz mogę używać zielonej magii, zawsze to coś nowego. Mamy klucz, klucz do portala, więc teraz możemy znaleźć, dla, znaleźć bossa. Alchemii minus plus pięćdziesiąt. Aha, okej. Czyli możemy użyć tej alchemii. Tak? To jest alchemia? To jest chyba alchemia. Ta zielona. Czyli robi więcej damage'a spell. Z tego kosturu. O kuźwa, ale to napierdziela. Ale to jest cholernie obszarowe. A im to nic nie robi właściwie. Więc na nich to lepiej tego nie używać. Ale ja pierdzielę, jak to napiernicza całą tą. Całą szerokość. O fuck you, fuck you, fuck you. Eee, to. Wypal w mordę wszystkim. Wypal w mordę. Ała, tam jest jeden gej. Frajerze, wypalę ci z tego. Na ile, tak, na ile się poskładasz? Dobra, ten już dech. Ej! Ej, bo ich tu leci teraz sporo. O! Dobra, może alchemią, może alchemią. O, bo to wybucha mi przy ryju. Fuck, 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 fuck you. E, tam są pochowane, tu jest jeden. Czy on obrywa z tego? Tak, on obrywa z tego. W sumie jest chyba nie, nieefektywne używanie tego na jednego przeciwnika, więc... Y, chyba na zwykła... O, fuck you! A wy tu, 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 tu wy wychodzicie z niego! A, to zmienia postać rzeczy całkowicie. Weź się odwal od mojego odbytu. Dobra, dziękuję. Moja grota jest bezpieczna. Mm, fuck you. Dobra, to teraz mogę pożywać sobie kosturu. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ma bardzo mało tej many. Aha, bo oni są odporni. Fuck you. Fuck you, nigga. Czy oni są odporni na ogień, czy nie? Oni nie są. O dziwo nie są. Dobra, zbieraj energię, zanim ci ucieknie. To też pozbieramy sobie wszystko pięknie. Ósmy poziom, mogę upgrade'ować coś ładnego. Zwiększ pulę, albo mana... Dobra, chyba teraz wezmę to, że więcej energii będą mi dawać kulki. Więcej tu nic nie ma do pozbierania? Chyba nie. Okay. Czyli mogę się kierować w tę stronę. Ewentualnie tu musiałbym iść, ale tu już jest bliżej, więc chodźmy tu. A tu jest utrudnienie.
Okej. O fuck you! O fuck you! Oh fuck you! Czy jestem w stanie to przejść bez obrażeń? Dobra, mam nadzieję, że, o, mam nadzieję, że nagroda na samym końcu będzie warta. I jakaś będzie. Yy, tam jest kufer. Okej. Jestem przy kufrze. Chodź kufrze, bądź czymś fajnym. Kolejny amulet. Ten amulet gently increase your speed when activated. Aha, to mi zwiększa prędkość, kiedy aktywuję. A to ja chyba nie wiem, czy ja nie wolę mieć zdrowia. Ja i Sceptera dał nowego. To ja wolę chyba mieć to. A to strzela tak, a to strzela... O, o, o! O, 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 o! To mi się bardziej podoba. To mi się bardziej podoba. Jest bardziej precyzyjne. Mogę używać na, na jednym przeciwniku, co mi bardziej chyba pomoże w walce z bossem. Bo boss będzie chyba tylko jeden. Mam nadzieję, że będzie jeden boss w jednej formie. A nie kilka bossów, że się nie rozdzieli jak jakiś kuźwa slime pieprzony. Czy tu już jest boss? Nie, tu jest ślepy zaułek, ale powalczmy. Powalczmy sobie. Potestujmy sobie nową broń. A nowa broń jest całkiem spoko. Tak, zadaję to damage, okej. Pyk, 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 pyk. Ładnie, ładnie to napiernicza. Taki mały karabinek. Elo. O kuźwa, ale po ryju, ale po ryju. Dobra. Ładne. Dobra, już mi się, już mi się ten kostur podoba. Szkoda, że nie mam też teraz lodowej broni. Wypadałoby ją gdzieś znaleźć. Może coś gdzieś tu będzie. Jedyna droga to jest tutaj od początku, od pokoju startowego. Więc udajemy się tutaj. Okej. Ładny skok. Ten jeszcze ładniejszy. Piękne skoki umpy. I tu będzie już pewnie boss, nie? A nie, jeszcze nie. Gdzie są te geje? Dobra, tu są. Tu się pojawiają. Dobra, napierdzielaj, ała. Napierniczej. Napierniczej. O, shit, to są jakie roślinki niedobre. Czy ja mogę strzelać, jak one są zamknięte właściwie? Ej, to był taki boss ten duży, nie? Taka duża roślina była. Chyba tak, chyba nic nie robi, jak strzelam, jak jest zamknięta. Tak, dokładnie, są małe te, małe formy tego bossa. Tak, jeszcze nawet mam serca w środku. No genialnie po prostu. Dobra, trójka panie, trójka panie i dawaj. I otwórz ryj. Ja ci tam powstrzelam trochę moich kulu, kulów, ku, kulków analnych, trochę ci tam dam. Otwórz pizdę. O kuźwa, ale to był deszcz tego. Ale tych strzałów porespiło, dobra. Regenerujmy sobie wszystko. I tu pozbierane jest wszystko, nie? Ta nie, jeszcze, jeszcze jeden kryształek. I chyba wszystko. Mogę sobie regenerować zdrowie nawet. Teraz nie wiem, czy to mi się opłaca.
Nie pamiętam, ile ten medalion regenerował. Połowę zdrowia? Może połowę zdrowia? Jest tu już boss? Ej, tu nie ma bossa też. Czyżby był jeszcze jedno, jeszcze... A nie, tu jest przejście, dobra. Yy, dobra. Tu sobie pozdychasz. O, kurde. Ale fala uderzeniowa. Dobra, gin, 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 bo ty tą falą będziesz robić niedobre rzeczy straszne. Dawaj, dawaj deszcz strzałów. No i mi się skończyły many. Dawaj mi kryształki zielone. Ej, dużo teraz tych alchemicznych kryształków wylatuje. Ej, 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 dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Bo to się staje moją ulubioną bronią właśnie. Ta laska. Dobra, regenerujmy się, regenerujmy się. Nie będę używać kryształku na razie do leczenia, bo mam w cholerę zdrowia. Tu pewnie już będzie boss. Dokładnie, dokładnie boss. Aktywujmy go. Adam, Prime Golem. No dobra, Adam. Jesteś Adam, dobrze wkładam. Znaczy, dobrze wkładasz, jesteś Adaś. Adaś. Dobra, na szczęście nawet ogniste strzały mu coś robią, więc mogę go napierniczać, bo on dużo many do tego. To będzie dobrym planem. Pyk, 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 pyk. Tak mam nadzieję przynajmniej. Jak mi się skończy, to będę już w niego strzelać z mojego kosturu ulubionego, który już jest moim ulubionym kosturem po jednym odcinku. Dobra, many mam sporo. W sumie nie, już się kończy, fuck yo. A tych oleję, bo oni się będą rozdzielać na mniejsze. A póki jest tam, to chyba mogę unikać ich, ich strzałów. Yy, mogę pójść po manę za to. Żeby się upewnić, żeby nie braknie. W jakimś złym momencie. No i mogę po prostu strzelać teraz. No i G G. I win, I won this, this, this game. Okay. Upgrade, upgrade Dorino. Upgrade Dorino. White Orb restores half of your max health points. Albo increase your I can... Okej, no pójdę sobie teraz w zwiększenie puli na alchemię. Ej nie, alchemia to jest ta ostatnia. Fuck! I ja nie wiem, ile mój amulet teraz odnawia. Czyli alchemia to jest to, a myślałem, że alchemia to jest to zielone. Nie pamiętam, jak to, to zielone nazywało. Jest mana, alchemia i... I co? Jak to się nazywa? Nie ma tu gdzieś rozpisanego tego. Nie umiem nic kliknąć, więc raczej nie. Mogę w settingi wejść. I tu raczej też nic nie będzie, ale mogę wejść przez portal. Ej, w sumie mamy odcinki tak czternaście minut. Jak nie, tak nie wiem, jak robić, żeby odcinki nie były takie długie, bo te pokoje tu są strasznie długie. Strasznie długie piętra są. Może będę się po jednym piętrze, co? Tylko to będzie strasznie rozbite wtedy, nie wiem. Spróbujmy sobie może robić dwa, dwa odcinki porobić po jednym piętrze i zobaczyć, jak to wyjdzie.
A jeżeli to będzie dupiaco, to będę robić znowu po dwa. Po dwa piętra. Przejdę sobie tylko do kolejnego, kolejnego z nich, kolejnego piętra. Cursed Cathedral. Przeklęta katedra. Oj, zbieramy książkę na... O! Hellish Ember. Ej, to jest chyba zaje... To jest zajebiste. Jest lepsze niż to zamrażające gówno. Dobra. To zróbmy takiego testa, że ja tu teraz zakończę odcinek. Kolejny odcinek polecimy sobie już na tym piętrze. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak wyjdzie trochę do dupy, to będę robić po dwa piętra znowu. No to dzięki za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych moich filmów. Cześć!